Siemano, widzę tutaj Oli Games 2015, gram sobie Fortnite z kolegą i z kolegą.
Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy nagrywać Fortnite.
Siema, siema, siema.
Widzowie, ja mam elitę i chyba tam 63% albo 68%. Także jest dosyć fajnie. I widzę, może uda się wbić w końcu czempiona, by było fajnie, mega fajnie.
A ja pierwszy raz jestem na odcinku.
30, 33, 30 z tym bambikiem. Bo nie odróżnia.
Yo, yo, yo!
Ale mi nie chodzi, że jestem bambikiem w Fortnite, tylko mi chodzi, że odróżnia tych, kurde, cyferek. 30.
Ej, Kuba, a masz Ice Spice?
Uciekaj, Ice Spice, uciekaj to Ice Spice.
Co?
Kuba, masz Ice Spice?
Nie, ale chciałem kupić.
A czemu nie kupiłeś?
Bo zapomniałem o nim.
Co ty robisz?
Leży?
Co on robi? Kuba, ten wraca do ciebie.
Ale czekaj na ciepło.
Right, dead, dead, dead. Tu, tu, tu. Weź go zabij. Zabij się?
No i powiedziałeś przekleństwo, Oliwier.
O, co jest?
30. A!
30?
Prawie dead.
Dobra. O! Jestem na hita.
No, ile tam HP?
Pożeracz.
10? 7.
9, 7 miałem.
A potem się lecz. Nice.
No nie.
To zabij.
Chodzę właśnie na high ground. Został, rak, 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 rak. Chodź tu, no. Ej, Kuba, chodź!
To ten skin. On jest ten. Ja go mam. Ja go kolekcjonuję. Nie, no mi to nie idzie.
No debilu, no.
No nie uleczę cię podczas fightu.
Widzę, czemu nie zostawiliście łapkę? Przez to mi źle idzie.
Bierz poty.
Ej, ktoś mi przyjdzie...
Co? Bierz poty.
Przyjdzie mnie ktoś zrezować?
Ja nam potki rzuca.
Jaka sigma. Najpierw ja się odrodzę. <laughs> Co to było?
Lekko mi się było, ale nie peso.
Widzę, to nieprawda.
Nieprawda.
Dobra, nieważne. Widzę.
Ty nie wciągaj wszystkich potek. Pa co ja teraz robię? Pa, wszystko wciągam. <laughs> Nie no,
<laughs> Chodź tu.
chodź, potem misy.
Chodź tu tutaj.
Ej! No pito!
Kto?
No ty!
To daj koperek.
Żryj koperek, żryj koperek. A, dropik, dawaj mi go.
Dawaj mi ten koperek. Dawaj mi ten koperek. Dzięki za koperek.
Nie, nikt mi go nie zabierze.
Kolejny koperek piję. Gul, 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 gul. Jestem indykiem. Gul, gul, gul.
Pani ogoliła mnie na basket.
<laughs> Aaaa! Hej! Hej! Apiu, apiu. Apiu, apiu, piu, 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 piu. 25. 25 po kewlu. Coś stało z Arkadiuszem? Wywaliła go, skraszowała go, nie?
Albo mama wbiła do pokoju i kończymy.
<laughs> O! No i kurczę.
No i nie ma kolegi, nie ma kolegi, no.
Damy radę. Jak ty masz, kurde, baseballa?
No mam baseballa, kupiłem go 2 lata temu.
To w rozdziale trzecim?
No nie wiem, kiedy był, 3 lata temu.
Ja jestem od...
No nie, no 57 lat.
A dobra. Nie, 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 nie. Ja się nie poddam, ja się nie poddam. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Uciekaj.
Ha!
Czemu ty do góry poszłeś?
Ty chyba słuchawek nie masz.
O, uff, uff, uff. Nic nie straciłem.
Nic nie dostałeś?
Nie, nic, zero. Zero, zero. Dajcie rozdział pierwszy, dawajcie gramy. Dawajcie rozdział pierwszy. Albo go to dałem. Są też... Co, go to już?
Wywal go, on wyszedł z gry, a ja.
Co? A gramy rozdział pierwszy, czy nie? Mogę z wami grać?
Nie skliknąłem. Nie skliknąłem.
Mogę z wami grać? Mogę z tą grać, czy nie?
Ale ja przypadkowo kliknąłem. Co gramy?
Sami przywitaj się do widzów.
Co?
Nie, co do mojego brata. A, jednak. Dobra, to goto czy nie?
Skąd? Z kim grasz?
Z Kubą.
Nie możemy.
Jakim
Goto?
chłopem?
Poczekaj.
Kubą. Dobra, to goto daję.
Siema.
Musisz się poczekaj.
Widzowie.
Tak, teraz.
Siema, widzowie.
Aha, nie, ja Battle Royale nie chcę, możemy zagrać to. To jest w sensie OG.
Oli.
No, to mi się podoba.
A ty widziałeś?
Ej, pary dodali!
Hmm.
Pary dodali, no.
A przecież nie było par.
No i dodali! Niby mają dodać rankedy.
Rankedy rozdział drugi.
Widzę kartka. Psujemy kartkę. Kuba!
No.
Double pompy. Pompy. Nie rób sobie.
Co?
Double pompy są.
No wiem, nie gram tego pierwszy raz.
Co to jest?
Wyrzutnia rakiet.
Aha.
Żeby cię wysadziło. Piebi go.
Ona jest bezużyteczna.
Dlaczego?
Widzowie, czasami na wyspie się tworzą bigi. Nie, prawda, Kuba? I można je wypić, prawda?
Jakie biki?
Nie bigi, potki.
Co?
Jakie byki?
Potki, ale nie tutaj. Ale one się nie respią tak o, tylko one z typów lecą, bo jak się...
No Kevin.
Bo po likwidacji na reaktywacji.
No i też czasami skrzynie jednak lecą, prawda?
Ale na wyspie startowej.
No.
Na wyspie startowej skrzynek nie ma.
Są. Ciszej, Ksawi. Są czasami, są niektóre czasami skrzynie.
Nie ma!
Są.
Nie ma!
Ja otworzyłem nawet.
Nie.
Jakie
Ale tylko jedna jest chyba, wiesz?
To nie wiem.
Gdzie?
No to super. No, wyspy startowej. Idź, Ksawi, bo ja muszę się skupić. To już 18:30.
Co? Co?
No Ksawer, weź to. Weź to.
Co?
Weź te drugie skrzynie. Nie, właśnie. O, double pompę. Jeszcze jedna pompa, jeszcze jedna pompa, będę miał double pompę.
Co?
Dead.
W ogóle tu potek nie ma na tym trybie.
Co?
Tu potek nie ma na tym trybie.
Kogo nie ma?
Potek!
Potek gdzieś są, ale gdzie?
Nie ma na tym trybie nie ma potek.
Są.
No nie ma potek, stary!
Jakie teraz lubicie grają, kurde?
No bo to jest OG i tu OG gracze grają.
Nuby, nie lubici. Pompa double.
<laughs> Nie no ma.
Ja nie chcę tej pompy. Ja mam tego, ja mam wolną. Weź sobie.
A miałeś kiedyś potki na tym trybie?
Tak.
Co?
Tak.
Nie, niemożliwe to jest.
No to za chwilę ci pokażę. Czy usunęli? Może być, że usunęli też.
Nie usunęli, nie było i nie usunęli, bo kiedyś nie było potek w tej grze. W pierwszym sezonie. Głupoty opowiadasz.
Bandaż. No na pewno, to ja ci pokażę, patrz.
No co mi pokaż?
Coś, usunęli potki.
No usunęli i ich nie było.
Były, wczoraj były. Już chłopy.
Nie było. Skrzynek na wyspie startowej też nie ma.
No dobra, ale były. On zobaczy na filmie.
No dobra, skrzynka może tak, ale na pewno potek nie było.
No to zobaczysz na filmie.
Ej, ale ja jakby coś to ja jeszcze nagrywam film, nie?
No.
Skrzynia.
No to zobacz, to spytaj się widzów, gdzie są. Tak.
Szkoda.
Zobacz.
Co?
Zobacz.
No to jest Big, a nie mini potka.
Kim grasz? Oli, z kim grasz?
No z Kubą.
To jest Big, a nie mini potka.
Czemu on się nazywa?
Aha, myślałem, że Kevin.
A, K, A, G.
Kuba. Agent Kuba!
Aha.
Bez agentem mi robi dużo fragów i dlatego jest agentem, wiesz? Ksawery ma czekawkę, nie?
Jak on dopiero 2 zrobił.
No i... Ale na rangę tak minuta. No bo tutaj kampią.
Aha, tak. Na rankedach tak.
No tak, a tu kampią. <laughs> Nie no. Dzwonią do mnie. Ksawery! Nie przeszkadzaj.
Ale ja chciałem ci zabić typa.
<laughs> Dobra, ale idź zacznij. Ej, patrz, patrz, patrz.
Ale ładnie grasz.
Dobra, nie rób.
Okej.
O nie, tu jest coś. Tu coś chyba było.
Tak.
Kuba? Co ty robisz? Jakie ty dźwięki wydajesz?
Twój brat ma jakieś ADHD?
Dead!
Chłop miał flinta. Nie, to nie jest flint.
Oli, masz double pompę.
A twój brat mnie słyszy? Twój brat mnie słyszy?
Nie, nie, nie. Ej, u mnie chłopy. Przyjdziesz? White dead.
Biało ma.
No ja właśnie zabiłem 4 osoby.
Sigma. Ja mam 4 fragi.
O, mam double pompę.
5.
Ale lubię w tą grę.
Bambiczki, no. Wczoraj grali trochę bardziej chłopi lepsi.
A ile
<laughs>
Ile Kuba ma fragów?
6.
6.
7, nie, ty 5.
5. <laughs> Ej, ty 5. Ej, ty 5. Sawery. Ale dzieci, słyszysz to? Chłopie do mnie walą.
Prawda?
Jest anonimowy.
Oła, oła, mój palec.
Ale walą.
A mój palec. Ała, ała.
Chodź tu, chłopie. Ja bym chciał lepszą pompę.
A gdybyś ty miał taki ból jak ja, to ty nawet sobie tego nie wyobrażasz.
Spokojnie.
Jak ja cię chłopie nadepnę, to ty od razu.
Ej.
Agent Bobo!
To gdybyś sobie teraz taki ból poczuł, to byś chłopie nie wiem.
Powiedzieć ci coś? Jak jej zrobiłem fikołka. I mi coś w głowie przeskoczyło.
To ty byś chłopie zawału dostał.
Musiałem cały dzień leżeć.
Ty byś zawału dostał, stary. Ja nie tego, ja się dusiłem. Ja mi tak to bolało, ja się tak dusiłem.
Pozdro, mam 7 fragów. Że ty jesteś chory przez tą, słabiej grasz przez tą nogę.
Nie, raczej.
Nice! Przepraszam, jednak jesteś lepszy. Gdzie są ludzie? Halo.
Macie oni zbierają.
Ja mam fulla. Ja mam cegieł fulla i tego drewno. Kurde, legenda. Epicka. Ta. Snajpa. Ale ta 10-strzałowa, ona nie jest dobra. Skąd?
Nie wiem.
Ja ją lubię. Tą
Ej, ale nie ma minisy, co jest?
Ale na boty?
Kto to strzelił? Ej, od tyłu chyba.
Od tyłu?
Chyba tak.
Skąd?
Skąd oni to strzelili?
Skąd?
No nie wiem. Tam chyba jest. Tak jest!
No? Ja mam 10.
Ej, nie no, ej, wiesz, że tak naprawdę ja się nabejtowałem, to ja strzelałem. Akurat taki zbieg okoliczności, że ten typek tu przyszedł.
No wiem. Ja właśnie mówię, przecież to on strzela, nie? Kolejny, daj, wjeżdżaj, bo oni kampią. Wjeżdżaj.
Gdzie?
Nie wiem, tu gdzieś się biją.
Nice. 15 fragów chłop ma. Gdzie? On chyba
On jest dobry. On jest dobry.
38, no 32. Jestem
On jest dobry.
Ich jest dwójka.
Lec. Kolejny. W sensie od pleców, to nie ten.
O kurde, snajpa. Przyjdziesz?
Oni lecą. Oni są najlepsi.
Dobra, uleczysz mnie później, nie? Chłop ma double pompę.
Dead.
Dawaj, dobijaj. Nice.
Nie dam rady, oni się leczą na pewno. Leczą się! Kurde, nie widzę ich. Uleczyli się. Nie!
Szkoda, że stary placement nie wrócił, nie?
A ty nawet nie grałeś na starym placemencie.
Grałem.
Nie grałeś.
Ja grałem w rozdziale czwartym.
No, ale to jeszcze był ten sam placement.
Co?
To był jeszcze ten sam placement.
Był ten sam placement?
No tak.
No to ja grałem. Ja grałem w rozdziale czwartym. Uciekaj.
No jak mam uciekać, no?
Dobra. To kończymy film, nie? Kuba.
No nie wiem, jak chcesz.
Kończymy film, ale będziemy grali, ok?
Ale mnie kolec boli.
Dobra, widzimy, my jeszcze będziemy grali. Jeśli wam się podobało, zostawiacie tam na dole łapki w górę, suby z dzwoneczkiem i oglądajcie kolejne filmy z rozdziału szóstego. A ja wam życzę miłego wieczorku albo miłej nocy.
Spider-Man!
Dobra, widzowie. Na razie. Pożegnaj się.
Nara.